Może kiedyś słyszeliśmy o ludziach, którzy podawali jakąś konkretną datę powtórnego przyjścia Jezusa na świat. Dobrze wiemy, że te informacje się nie sprawdziły. Dzisiaj Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy nie gonili za jakimiś informacjami, sensacjami związanymi z Jego drugim przyjściem. Jezus zachęca nas do tego, abyśmy nie szukali na siłę daty Jego drugiego przyjścia. Jezus w Ewangelii zachęca nas do tego, byśmy po prostu robili swoje, byśmy żyli Ewangelią, miłowali drugiego człowieka, miłowali Boga, pełnili wolę Bożą. Słowo z Ewangelii zachęca nas do tego, abyśmy z nadzieją czekali na powrót Jezusa, byśmy czekali z radością na ten dzień, bo będzie to dzień zwycięstwa Jezusa i zwycięstwa tych, którzy Go kochają.